W faktach wracamy do historii Ewy Kieryk, nastolatki z Bierutowa, która w wypadku na kolei straciła obie nogi. Dziś Ewa wróciła do szkoły i jak zawsze mówi: dam radę. Urszula Bąk.
Dzwonek, przerwa, hałas młodzieży. Dla większości uczniów zwykła rzecz. Dla Ewy spełnienie marzeń. Po wypadku nastolatka uczyła się tylko w domu lub w szpitalu. Teraz może zasiąść w ławce.
Co? No do szkoły wróciłam i trochę mi tego brakowało, no jednak pół roku mnie nie było, nie?
Koleżanki są na wagę złota, służą pomocą w każdej chwili, podadzą kulę, przytrzymają krzesło, otworzą drzwi.
Teraz no, normalnie rozmawiamy. Wszystko tak jak wcześniej było.
Jaka jest Ewa?
Fajna, śmieszna, radosna, cieszy się z każdej chwili.
Wypadek Ewy był dla koleżanek szokiem. Z czasem oswoiły się z jej niepełnosprawnością.
Najbardziej się bałyśmy, jak jechaliśmy pierwszy raz do Ewy, żeby się pilnować, żeby nie powiedzieć czegoś o wypadku, żeby czegoś się nie urazić. Bałyśmy się nawet na to, że spojrzeć na te nogi, że ona będzie się krępowała, że my się będziemy krępować. Takie, no jakby tak teraz z perspektywy czasu to wygląda sztucznie nasze to pierwsze spotkanie. A później już było coraz lepiej, coraz fajniej.
Ewa chce być samodzielna, ale musi na siebie bardzo uważać. Dla niej każdy próg to wyzwanie.
Kupiłam sobie specjalnie plecak, żeby plecak nosić do szkoły, no ale nie muszę. Bo? No bo one mi wszystko noszą, jak mówię, że ja sobie poniosę, to i takie zadaj, zaniosę ci. <laughs>
Dyrektorka szkoły plan ułożyła tak, by klasa Ewy większość lekcji miała na parterze, ale i tak martwiła się, czy nastolatka sobie poradzi.
Ona przerosła nasze oczekiwania. Dziewczyna, która potrafi znaleźć się w każdej sytuacji, w każdym środowisku.
Ewa uczy się pilnie, zamierza też ćwiczyć na WF-ie.
Żadnej taryfy ulgowej nawet z WF-u nie ma.
Na własne żądanie.
Na własne żądanie, tak jest.
Ewa ma silny charakter, wielką wolę walki i kolejny cel.
Teraz to już tylko i wyłącznie do tych swoich kolan dążę, żeby je już mieć. No. Czekam na nie, one chyba też na mnie już czekają. <laughs>
Bierutów, Urszula Bąk.